W Twojej okolicy wybudowali kanalizację sanitarną, a Ty nie masz jeszcze przyłącza? Przyjdź do Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Sieradzu. Podpisz umowę na projekt i wykonanie, nie zwlekaj, przyłącz się. Postaw na komfort i ekologię. Szczegóły pod numerami telefonu 43 82 86 262 43 82 86 200.
Razem zadbajmy o nasze środowisko.
To jednocześnie radosna i smutna uroczystość. Po 3 latach nauki trzeba pożegnać szkołę i rozpocząć nowy etap życia, najczęściej na studiach. 177 abiturientów drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu tak zakończyło naukę w swojej szkole.
Drodzy abiturienci, tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Te słowa znanej piosenki wydają się szczególnie adekwatne dzisiaj, gdy po 3 latach nauki opuszczacie mury naszej szkoły. Wasze drogi rozejdą się i nie będziecie spędzać już ze sobą tyle czasu w takiej grupie w szkolnych ławkach. Mam nadzieję, że w waszej pamięci pozostaną piękne wspomnienia wspólnie spędzonych lat. Klasowe wycieczki, powroty ze szkoły, nawet strach przed klasówką. W Żeromskim poznaliście przyjaciół, o których się nie zapomina, bo razem z nimi tworzyliście tę szkołę. Także my, nauczyciele, przywiązaliśmy się do was, naszych uczniów, i wasza przyszłość leży nam na sercu. Bardzo chcielibyśmy, by wszystkim z was udało się osiągnąć maturalny sukces. Mam nadzieję, że plany i marzenia, z jakimi przyszliście do liceum, chociaż częściowo się spełniły, a jeśli nie, to bez obaw. Jeszcze wszystko przed wami.
To wasze osiągnięcia w przyszłości będą świadczyły o tym, że skończyliście najlepszą szkołę i uczyli was najlepsi nauczyciele.
Chciałbym serdecznie podziękować dyrekcji szkoły za wkład, za cierpliwość, za wyrozumiałość, którą włożyła w naukę i wychowywanie naszych dzieci. Mam nadzieję, że to zaowocuje wymarzonym kierunkiem studiów, jakąś dobrą pracą bądź dalszą karierą zawodową. Życzę Wam również powodzenia na maturze i żeby nie przedłużać najdłuższych wakacji, które Was czekają w życiu. Także spędźcie je szczęśliwie.
Dziś kończycie kolejny etap w swoim życiu, liceum ogólnokształcące. Później matura i na koniec to, co najlepsze, studia i dorosłe życie. Życzę Wam spełnienia marzeń, korzystania w pełni z życia, uśmiechu na twarzy, no i oczywiście zdania matury jak najlepiej. Przyjmijcie od nas upominki na pamiątkę tego dnia.
Nasza trzyletnia wspólna podróż właśnie dobiega końca. Na horyzoncie widać cel – maturę. Dla nas, absolwentów, jest to chwila szczególna. Po raz ostatni stoimy na tej sali w roli uczniów. Po raz ostatni usłyszeliśmy dzwonek. Ta niezwykła szkoła na zawsze pozostanie w naszych sercach.
Za wybitne wyniki w nauce nagrodzono Jakuba Fołtę, Patryka Michalaka i Annę Pawlikowską. Wyróżniający się abiturienci otrzymali także nagrody za 100% frekwencję, wybitne osiągnięcia w sporcie oraz za działalność w kołach zainteresowań. Abiturienci z trzeciej B tak wspominali swoją szkołę.
Na końcu korytarza po stronie prawej, niedaleko okna wielkiego, było niewielkie zagłębienie, a tuż za nim klasa od niemieckiego. Płytki tam widać, że były świeżo polewane łzami naszymi, a stało ich pełne naczynie blaszane. Ale nigdzie nie widać było nauczycielki. Klasa się cieszyła, ale i tak ona zawsze przychodziła.
A jakie plany mają na przyszłość abiturienci z Żeromskiego?
No, mam nadzieję, że dostanę się na medycynę we Wrocławiu.
A dlaczego akurat Wrocław?
No, jak od dzieciństwa jakiś sentyment do tego miasta, tam przywiązanie.
Mam nadzieję, że dostanę się na Uniwersytet Medyczny, medycyna lub farmacja, zobaczymy. To zależy.
Największe zainteresowanie medycyna jednak.
Tak, to jest mój cel, a co będzie, zobaczymy.
Złożyłem już papiery do szkoły wojskowej w Warszawie na WAT. Kierunek lotnictwo i kosmonautyka. No teraz przede mną matura, zobaczymy, co będzie dalej.
Ja chciałbym się dostać na Politechnikę, na kierunek budownictwa lądowego i wodnego.
No ja tak jak podobnie jak kolega tutaj składałem sobie papiery na Politechnikę Wrocławską i Łódzką na właśnie Wydział Budowlany.
A jak będą wspominać swoją szkołę?
Bardzo dobrze, poznałam tutaj bardzo wielu naprawdę fantastycznych przyjaciół, poznałam tutaj swego chłopaka. Mam świetne wspomnienia, naprawdę, będą świetne.
O, bardzo pozytywnie.
A dlaczego?
Tu głównie chodzi o to, że tutaj jest taka rywalizacja między szkołami Jagiellon i Żeromski, tak?
I naprawdę w Żeromskim jest co robić. Tutaj właśnie przedstawienie, co było chwilę przed, było naprawdę, świadczyło o tym, że ta szkoła jest naprawdę dobrym wyborem.
Na pewno fantastyczne wspomnienia, fantastyczni ludzie, to zarówno z klasy, jak i z całej szkoły. Świetne imprezy, świetne wycieczki i no to przede wszystkim to zorganizowanie, ten wkład pani dyrektor, no, który włożyła w to, żeby nam zapewnić jak najlepsze przygotowanie do matury.
Czyli pozytywna atmosfera przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Każdy z nas będzie na pewno sympatycznie i tylko miło wspominał, bo przez te 3 lata.
Poznaliśmy wspaniałych ludzi. Wspaniali ludzie, wspaniali nauczyciele.
Pan Rafał Wojciechowski.
Naprawdę. Pan Rafał, pozdrawiamy pana Rafała.
Tak. Panie Rafale, naprawdę dziękujemy panu.
To dziękujemy, że nas pan wierzył.
A dlaczego właśnie pan Rafał?
Nasz wychowawca.
Nasz wychowawca, WF-ista,
I przyjaciel.
Tak. I przyjaciel.
przyjaciel, tak, naprawdę. Ten człowiek dużo dla nas znaczy.
Jak widać, abiturienci już ciepło wspominają swoich nauczycieli.
No oczywiście wszystkich tutaj nauczycieli należałoby wyróżnić, ale myślę, że najbardziej panią Zdunek od matematyki.
Dlaczego akurat pani Zdunek?
No to jest tak ciepła i fantastyczna osoba, z którą zawsze można się dogadać i która zawsze zrobi tak, żeby uczniom odpowiadało i żebyśmy mieli jak najlepsze wyniki na maturze, że naprawdę fantastyczny człowiek.
Myślę, że pan Tomasz Kuź od WF-u włożył duży wkład w nasze sportowe osiągnięcia.
Z nauczycieli to panią Hoffman.
Nauczycieli to na pewno panią Hoffman, która przez 2 lata akurat, nie przez 3, tylko przez 2 uczyła nas języka polskiego i naprawdę chcieliśmy bardzo mocno podziękować, bo uważamy, że bardzo dobrze nas przygotowała do matury i te 2 lata naprawdę bardzo miło spędziliśmy i no polubiliśmy się bardzo z panią i na pewno będziemy ją mile wspominać i chcemy jej za to podziękować.
Uczyła nas polskiego. Tak. Będziemy ją odwiedzać codziennie.
Tak, i będziemy odwiedzać.
Nieprawda.
Uroczystość zakończyła część artystyczna w wykonaniu uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu.
Możesz iść, a szybciej niż nie jeden chciałby biec, a możesz mieć, a wszystko czego tylko chcesz, a każdy dzień mówi nam coraz więcej. Słuchaj, słuchaj, o, zabawnie tak, oddychać przez różową słomkę, a cudownie tak, rozmawiać bez niemiłych wspomnień, a każdy dzień mówi nam coraz więcej. Słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz.